Zapraszamy Państwa na rozmowę z zegarmistrzem panem Marianem Wojtkowiakiem.
Dzień dobry. Od kiedy zajmuje się Pan zegarmistrzostwem i czy jest to tradycją rodzinną?
Zegarmistrzostwem zajmuję się od 55 roku, w którym to rozpocząłem naukę u pana Dzięciołowskiego i do tej pory kontynuuję tą pracę. Tradycją rodzinną to nie jest, z tym, że wywodzę się z rodziny rzemieślniczej, no i oczywiście mama prowadziła też handel.
Czy w dzisiejszych czasach ludzie wolą oddać zegarek do naprawy, czy po prostu kupują sobie nowy?
To zależy od klienta. Są klienci, którzy kupują zegarki tańsze, ale zdarzają się klienci, którzy jednak wolą zegarek markowy, wysokiej klasy, jak Tissoty, Omegi i podobne, co jednak są tradycjonalistami i uważają, że ten zegarek musi mieć to serce, które musi nakręcić ten zegarek, że słyszy, że on pracuje, że chodzi.
Czy więcej jest w takim razie tych ludzi, którzy patrzą na cenę, czy więcej jest tych, którzy patrzą na firmę?
No i tacy, i tacy się spotykają klienci, z tym, że gro klientów jest tych, którzy kupują jednak tańsze zegarki.
Czyli najczęściej idą po prostu te prościutkie, które mają w miarę...
No nie zupełnie prościutkie, ale takie, które są dobrymi zegarkami kwarcowymi, jak i mechanicznymi, klasycznymi, ale i te przeważają, a pozostałe jeszcze też kupują, które są markowe już i są droższe.
Wróćmy jeszcze do zawodu zegarmistrza. Czy nie brakuje młodych ludzi, którzy chcą zająć się właśnie zegarmistrzostwem?
Jak do tej pory to nie ma problemu w naborze na kandydatów na uczniów, z tym, że poniekąd już troszeczkę to jest, zanika ta tradycja w ogóle i nabór kadr w zawodzie zegarmistrzowskim są atrakcyjniejsze zawody.
Czy jest Pan w stanie mi w tej chwili powiedzieć, ilu uczniów tu przewinęło się przez ten właśnie zakład i ilu z nich wykonuje już ten zawód?
Jak do tej pory wyuczyłem 16-17 uczniów, z tym, że w siedmiu chyba, tak, siedmiu pracuję w zawodzie zegarmistrzowskim, nawet i złotniczym, a Pozostali jakoś zmienili zawód zegarmistrzowski na inny.
Czy ta praca jest pracą trudną i czego ona wymaga od tego, który wykonuje ją?
No, potrzeba predyspozycja jakaś w tym zawodzie, że po prostu cierpliwości, zamiłowania do tego zawodu. A poza tym, no, szczere chęci, kochać trzeba pracę tą. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.